Witam serdecznie wszystkie skorpiony, skorpiony słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie skorpiony? Do trzydziestego kwietnia Mars, planeta energii, siły życiowej, będzie w rybach, czyli w trygonie do Waszego znaku, dając Wam łatwość wy-, wykorzystania swoich talentów, dobry czas na miłość, na zabawę, na inspirację, na kreowanie swojej rzeczywistości, na samorealizację. Do czwartej, do czwartego będzie w rybach również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, więc tutaj czas na miłość, czas na spełnienie, czas na randki, spotkania towarzyskie, na wykorzystanie swoich talentów. Być może napiszecie jakiś utwór, napiszecie jakiś wiersz, jakieś dzieło stworzycie. Od dziewiętnastego Słońce przechodzi do Byka i ustawia się naprzeciw waszego znaku. Od dwudziestego dziewiątego dołącza Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności do Byka. Więc tutaj mocno ruszają się wasze współprace, wasze partnerstwa, więc tutaj dużo się będzie działo. Oprócz tego w tym miesiącu Merkury jest w retrogradacji i odbywa się nów Księżyca w znaku Barana yy, z całkowitym zaćmieniem Słońca. Więc wow, miesiąc jest mocny, tak? Dużo się dzieje, więc zacznijmy od początku. Ponieważ już pierwszego kwietnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich podróży, yy, wchodzi w retrogradację. Będzie w niej aż do dwudziestego piątego kwietnia, więc pamiętacie, u Was reprezentuje to pracę, zdrowie, życie codzienne. Merkury, gdy jest w retrogradacji, <clears throat> czyli on już przeszedł prawie do końca znaku Barana i cofa się, czyli daje nam czas na zastanowienie się w kwestii swojego zdrowia, w kwestii mm, pracy, życia codziennego. Tutaj y, Baran mówi, postaw na siebie, być może, nie wiem, zacznij ćwiczyć, być może mówi o własnej działalności, o pójściu w bardziej we własnym kierunku. Yy, namawia, uwierz w siebie, tak? Tutaj pamiętajcie, mamy węzeł karmiczny, czyli to nie jest, słuchajcie, przypadek, że mm, akurat tutaj Merkury jest w retrogradacji, mówi postaw na siebie, tak? Daje ci czas, żeby się zastanowić, czego chcesz, czego pragniesz, w którym kierunku chcesz iść. trzeciego kwietnia piękny aspekt, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, łączy się z Neptunem, planetą miłości, duchowości, inspiracji artystycznych. I ustawia się w trygonie do waszego znaku, więc to jest wspaniały czas na miłość, wspaniały czas, mówię, możecie stworzyć jakieś dzieło, napisać ja, ja, jakiś utwór, To jest naprawdę magia. Możecie wykorzystać swoje talenty, pokazać to ludziom, rozpocząć coś, o czym marzyliście. Więc yy, piękny czas. Później piątego kwietnia Wenus przechodzi do Barana. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Wenus w Baranie wie, czego chce. Tak jak powiedziałam, u was dotyczy to pracy, zdrowia, życia codziennego. To jest najważniejsza sfera w tym miesiącu dla was, więc tutaj ja chcę postawić na siebie, tak? Być może własna działalność, pójście w bardziej własnym kierunku, we własnym kierunku, szukanie inspiracji, wiara we własne możliwości, być może dołączenie do życia codziennego jakiegoś ruchu, tak? Baran to ogień, działanie, czyli może włączycie jakiś sport. Wenus szóstego kwietnia ustawi się w sekstylu do Plutona, planety przemiany, planety transformacji, więc tutaj być może myślicie o jakiejś przeprowadzce, o zmianie najbliższego otoczenia. Chcecie się poczuć bezpieczniej, chcecie zostawić coś, co wam nie służy, co jest, Pluton wszedł do Wodnika i Pluton ustawia się w kwadracie do waszego znaku, więc jakby zmusza was do zmian. Zostaw coś, co ci nie służy. Może to być dom rodzinny, może to być mm, coś, co wydaje ci się, że daje ci poczucie bezpieczeństwa, a wcale tak nie jest, to jest takie złudne, tak? Więc tutaj Wenus w sekstylu do Plutona daje nowe szanse i nowe możliwości pozytywnych zmian w życiu codziennym, w pracy, w zdrowiu. I ósmego kwietnia odbywa się nów z całkowitym zaćmieniem Słońca w znaku Barana, kochani. To jest mocny nów, ponieważ nów odbywa się na Chironie, a Chiron pokazuje wiecznie odnawiającą się ranę w nas. W Baranie oznacza, że ja nie do końca wierzę w siebie, nie do końca wierzę w swoje możliwości, nie do końca wierzę w to, że mogę robić to, co chcę, to, co kocham, że w życiu codziennym, w pracy, w zdrowiu mogę postawić na siebie. To jest czas takiego uzdrowienia. Kochani, podczas zaćmienia nie wiemy wszystkiego, nie widzimy wszystkiego. To dopiero nam się odsłoni w ciągu pół roku. Myślę, że w przypadku nowiu w Baranie szybciej, bo Baran jest bardzo szybkim znakiem, tak? Więc tutaj um, uwierz w siebie, uwierz, że możesz zmienić pracę, możesz przejść na własną działalność, że jesteś dobra, dobry w tym, co robisz, że możesz wprowadzić zmiany w swoim życiu, które tobie będą służyły. Możesz być sobą. Uwierz w to. Wtedy poprawi się twoje zdrowie, poprawa, poprawi się twoja praca. Ty masz uwierzyć w siebie, tak mówi Baran. Ja. Najważniejsze jest to, czego ja chcę, czego ja pragnę. I tutaj to jest takie znamienne, bo zobaczcie, i Merkury jest w retrogradacji w znaku Barana, i jest tu Słońce, i weszła Wenus, i teraz jest zaćmienie, czyli Czyli yy, jeszcze na tym Chironie, tak uzdrów siebie, ty sam dla siebie, sama dla siebie jesteś uzdrowieniem. Więc wow, mocne, słuchajcie. dziesiątego kwietnia yy, trudny dzień, ponieważ Mars, planeta energii, siły życiowej, łączy się z Saturnem. Saturn to jest planeta ograniczeń, ale dla was jest to w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie. Więc tak naprawdę, wiecie, tutaj działacie, macie jakieś marzenia, chcecie coś realizować. Mars jak spotka się z Saturnem, to jest takie zahamowanie, ale w tym przypadku myślę sobie tak. Saturn cię zatrzymuje i mówi tak, dobrze, realizujesz swoje marzenia, swoje pasje, realizujesz siebie. Czy to ma jakiś plan? Czy masz na to jakiś konkret? Co z tego, czy żeby zrobić z tego coś na stałe, tak? Troszkę was zatrzymuje, ale Saturn w trygonie to jest zawsze nagroda. Jeżeli pracowaliście przez ostatnie lata, marzyliście o czymś, dążyliście do jakiegoś celu, to jest realizacja, to jest odcinanie teraz kuponów, kochani. Więc Mars tutaj z Saturnem w trygonie dla was daje nowe, cudowne możliwości, tak? Więc no, dla was to jest akurat bardzo pozytywne. Hmm. Później dwunastego kwietnia Słońce łączy się z Merkurym w Baranie. dziewiętnastego Merkury łączy się z Wenus, czyli Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, Wenus, miłości, pieniądze, przyjemności. Zobaczcie, łączą się w Baranie, czyli jakaś ciekawa rozmowa, ciekawa inspiracja, tutaj jakiś bodziec, tak? Być może jak, zainicjowanie czegoś, jakaś myśl. Merkury, pamiętajcie, to jest nasz umysł, to jest też komunikacja. Może z kimś porozmawiacie, kto wam da nowy pomysł na siebie, albo wam powie, wow, co ty się boisz? Zobacz, przecież ty to, to, to osiągnąłeś, ty jesteś super. Więc jakby, wiecie, wykorzystujcie też to. Tego dziewiętnastego Słońce wchodzi do byka. Słońce wchodzi do byka i ustawia się naprzeciw waszego znaku, dając wam, wiecie, tutaj widać, że mm, będzie, y, dużo się zacznie dziać, jeżeli chodzi o relacje partnerskie, współpracę wszelkiego rodzaju. Y, jeszcze tego dziewiętnastego Mars ustawia się w sekstylu do Jowisza. Mars, planeta energii, siły życiowej, który jest w trygonie do waszego znaku, w pozytywnym aspekcie, ustawia się w sekstylu do Jowisza i zaraz w sekstylu do Urana. Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju. Uran, planeta nowości, młodości, nagłych, nieoczekiwanych zmian. W waszym sensie pozytywnych, tak? Bo to jest sekstyl, nowe szanse, nowe możliwości. Więc tutaj jakieś nowe inspiracje, poznanie nowych ludzi. Świetny czas na miłość, na zakochanie, na nową współpracę. Możecie kreować nową rzeczywistość. Więc tutaj, uh, powiem wam, dużo się dzieje. Ale tak, tego dziewiętnastego Słońce wchodzi do byka.
I później dwudziestego pierwszego jest bardzo ważne wydarzenie astrologiczne, moi drodzy, ponieważ Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, łączy się z Uranem, planetą nowości, młodości, nagłych, nieoczekiwanych zmian, nowoczesnych technologii, współpracy z zagranicą. To jest w znaku byka, naprzeciw waszego znaku, czyli mocno dotyczy waszej współpracy, waszych relacji, wszelkiego rodzaju relacji partnerskich, zawodowych, ludzi, z którymi współpracujecie. Tutaj może pojawić się ktoś nowy, tak? Wiecie, Uran w byku ogólnie od kilku lat zmienia ym, wartości, zmienia pieniądze. Tutaj wiecie, i, i, i idzie do nas wirtualny pieniądz. Świat się zmienia, my tego nie zatrzymamy. Jowisz jeszcze to powiększa. Więc tutaj może się pojawić, wiecie, nikt do końca nie wie, czego się spodziewać po tym aspekcie, tak? Bo tutaj no rewolucja, nagle nieoczekiwanie, no na rynkach finansowych mogą się dziać różne rzeczy, różne cuda. Ktoś może dużo zarobić, a ktoś może dużo stracić. U was jest to naprzeciw waszego znaku, Mars ustawia się w sekstylu, więc pozytywnie. Może to przynieść dla was coś dobrego, nową miłość, nową współpracę, coś zupełnie nowego, kochani, coś, czego się nie spodziewacie. Ale jest tutaj jeden taki yy, yy, mankament, ponieważ w tym dniu dwudziestego pierwszego Słońce, które weszło do byka, ustawia się w kwadracie do Plutona, czyli coś trzeba zostawić, aby wejść w coś nowego. Być może coś, co od wielu lat znacie i dawało wam poczucie bezpieczeństwa, ale teraz już nie jest dla was, tak? Trzeba iść do przodu. Pluton zmusza nas do mm, rozwoju, do mm, ekspansji, do zmiany. Zostaw to, co już ci nie służy. Być może wiele lat to było dla ciebie dobre, ale teraz Słońce jest w kwadracie do Plutona, a Jowisz łączy się z Uranem, tak? Czyli, czyli tutaj no może to być coś, co, co wytrąci was na chwilę z równowagi. Poczujecie, że, że, że jest coś nowego, coś innego. Troszkę możecie się poczuć zagrożeni, zagubieni, ale yy, Marsa macie cały czas yy, i Saturna w rybach, w trygonie, tak? Czyli tutaj to zapowiada sukces. Yy, Później dwudziestego czwartego kwietnia odbywa się pełnia księżyca w znaku Skorpiona. Pełnia w waszym znaku. Pełnia mówi yy, o, z, o kończeniu czegoś. Yy, Pełnia w Skorpionie mówi Tu jest księżyc w Skorpionie, nie czuje się zbyt dobrze. Tu mogą się jakieś odezwać w was rany, jakiś ból, jakiś brak emocjonalny, tak? Ponieważ tak, podczas każdej pełni księżyc jest naprzeciw słońca, czyli księżyc jest w waszym znaku w Skorpionie, a słońce jest w byku. Pełnia zakańcza, tak? Być może trzeba zostawić coś. Uświadomić sobie, że nie wiem, nie szedłem do przodu, nie szłam do przodu, bo się bałam, bo czuję się bezpiecznie w tym, co znam. Teraz czas, czas iść, iść w coś nowego po prostu, tak? W pewnym sensie tak jakby część was będzie trzeba się przełamać, część was będzie potrzebowała odejść, tak? Żeby iść w coś nowego. To może być bolesne, bo tak jak mówię, Skorpion jest mocnym znakiem, ale on też lubi stałość, lubi kontrolować, a tutaj dzieje się coś poza waszą kontrolą. Uran z Jowiszem naprzeciw, nie wiadomo, co się może wydarzyć. Więc tutaj Pluton zaczyna robić kwadrat, tak? Na razie do, dla Skorpionów z początku znaku, ale to zapowiada zmiany, zmusza was do zmian, do zostawienia czegoś. Tutaj w pewnym sensie nie będziecie mieli nic do powiedzenia, można tylko iść do przodu. Więc tak naprawdę to już u was zapowiada duże zmiany i zaraz po pełni Merkury wchodzi w ruch prosty około trzynastej pięćdziesiąt. Więc tutaj wychodzi z retrogradacji i możemy iść do przodu, moi drodzy. Tutaj Merkury was inspiruje przez ponad trzy tygodnie. Czego chcesz, czego chcesz w codziennym życiu, chce, czego chcesz w pracy, czego chcesz w zdrowiu, co trzeba zmienić. Postaw na siebie. I dwudziestego dziewiątego, kochani, Mars łączy się z Neptunem. Mars, planeta energii, siły życiowej, łączy się z Neptunem, planetą miłości, duchowości, w trygonie do waszego znaku. To znowu może być czas na miłość, czas na realizację talentów, czas na zabawę, na inspirację, na wielki rozwój. Tutaj macie naprawdę świetne aspekty. I tego dwudziestego dziewiątego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do znaku byka. Wenus wchodzi do byka, a Wenus w byku czuje się bardzo dobrze. Wie, co zrobić, jest w swoim królestwie, bo ona, Wenus włada znakiem byka, jest królową, więc wie, co zrobić, żeby były pieniądze, żeby było przyjemnie. Tutaj u was dotyczy to relacji partnerskiej, współpracy z nowymi ludźmi. Ona wie, jak to zrobić. I na koniec miesiąca trzydziestego kwietnia Mars, planeta energii, siły życiowej, kochani, wchodzi do znaku barana.
A Mars w Baranie czuje się bardzo dobrze, jest u siebie. Tutaj wszyscy dostaniemy kopa energetycznego, tak? I tutaj u Was już tutaj się dzieje dużo w pracy, w zdrowiu, w życiu codziennym. Stawiacie na siebie, działacie. Pamiętajcie, tutaj jest węzeł karmiczny do końca roku w Baranie. Stawiaj na siebie. Bądź dla siebie ważny. Zapytaj siebie, czego ja chcę, czego ja pragnę. Sięgnij po to. Tak robi baran. Tu o tym mówi ewolucja, że wszyscy ludzie, wszyscy my mamy iść w tą stronę, tak? Stawiać na siebie, na swoje talenty, swoje potencjały, uwierzyć w siebie, być sobą, przestać udawać, tak? Więc ja, drogie skorpiony, życzę Wam wspaniałego miesiąca. Wykorzystajcie jak najlepiej tą energię Marsa, który jest przez cały miesiąc w tych rybach, Saturna, który jest w rybach, w trygonie do Waszego znaku. I mówi, to, na co zapracowałeś, przyniesie Ci sukces. Jeżeli ktoś chciałby się zainspirować, potrzebuje konsultacji, rozmowy, żeby zastanowić się, w którym kierunku iść, jak wykorzystać energię planet, czego mogę się spodziewać po kwadraturze Plutona, która do mnie idzie, tak? Jak wykorzystać jak najlepiej trygon Saturna. Zapraszam do konsultacji, zapraszam do rozmowy. Oczywiście chętnych do nauki astrologii również zapraszam. Na razie kursy trwają, więc, więc na razie już nie tworzę nowej grupy, ale uczę też indywidualnie, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.